Jak drzewa wpływają na wartość projektów deweloperskich? Nazywam się Agnieszka Sławomirska i zapraszam do Galaktyki Nieruchomości. A naszym gościem jest dzisiaj Maria Andrzejewska, dyrektorka generalna U N E P Grid Warszawa.
Dzień dobry.
Cześć Marysiu.
Cześć.
Marysiu, zanim przejdziemy do drzew, powiedz proszę, czym zajmujesz się, czym zajmuje się U N E P Grid, bo to ta nazwa, co się kryje pod tą nazwą?
Nie wszyscy. Um, tak, to jest ta jedna z najfajniejszych, naj, najlepszych organizacji na świecie, <laughs> mogłabym powiedzieć, e, która działa już od trzydziestu lat. Jesteśmy organizacją afiliowaną przy programie Narodów Zjednoczonych do Spraw Środowiska, czyli United Nations Environment Program, agendą, kluczową agendą O N Z-owską zajmującą się kwestiami środowiskowymi. I od samego początku naszego istnienia e, wspieraliśmy e, różne podmioty, na początku przede wszystkim administrację publiczną w zakresie e, zarządzania środowiskiem, dostarczając danych, dostarczając informacji i e, eksperckich wszelkich opracowań.
Macie bardzo ciekawą pracę.
E, tak, zgadzam się. <laughs> Podbijam bardzo dużo ciekawych tematów e, dotykających i kwestii właściwie tych najistotniejszych w tej chwili, bo kryzys planetarny jest wszechobecny. O tym mówimy właśnie nieruchomości w kontekście, w kontekście emisyjności, efektywności energetycznej, zatrzymywanie wody, oszczędzanie wody, a więc zamknięty obieg wody w nieruchomościach. Także w obszarze nieruchomości jest również bardzo wiele wyzwań, które my adresujemy w swoich działaniach.
I macie też ciekawy projekt związany z drzewami. Tylko ja tak sobie myślę, że drzewa, no to jest fajnie, jak są wokół nieruchomości, <laughs> jest przyjemnie w, wie, w wielu aspektach, ale jak to się przekłada na finanse? Czy w ogóle się przekłada?
Tak, już nie jesteś zaskoczona, bo już o tym rozmawiałyśmy, że faktycznie jest tutaj bardzo mocny wymiar, wymiar finansowy. Projekt, który w tej chwili realizujemy i zaczynamy taką część kampanii, więc myślę, że będzie o nas, o tym projekcie dosyć duży, coraz częściej słychać też w przestrzeni medialnej, dotyczy oceny wartości drzew w mieście.
Na czym to polega?
Zwykle Zwykle właśnie na zieleń, na drzewa patrzymy w ten sposób, że no fajnie jest usiąść na ławce w lecie, zwłaszcza szczególnie kiedy jest upał ogromny, to wiemy o tym, że drzewa obniżają temperaturę. Od dzieciństwa ze szkoły podstawowej wiemy, że drzewa produkują tlen, że oczyszczają powietrze. Wiemy też od dłuższego czasu, że, oczyszcza, że pochłaniają dwutlenek węgla.
I że ich wartość to nie jest tylko wartość, powiedzmy, wizualna, sprawiająca, że przyjemnie się nam funkcjonuje w przestrzeni, ale że mają konkretne wartości, które są istotne dla zdrowia człowieka, ale też ze względu na te kwestie, które przekładają się na kryzys klimatyczny.
Gdyby ktoś mi powiedział, Aga, koszt drzewa, zdefiniuj mi koszt drzewa, to ja bym powiedziała, rozumiem, że chodzi o zakup drzewa do, na przykład do, tak, <laughs> do, żeby posadzić przed budynkiem mieszkalnym, przed biurowcem, tak, żeby zagospodarować tę przestrzeń właśnie drzewami, co zresztą się robi, tak, um, ale raczej nie pomyślałabym w kontekście innym, tak?
Sadzonki. <laughs> Mhm. No właśnie w naszym projekcie wyliczyliśmy to bardzo dokładnie. To jest projekt, który realizujemy wraz z pięcioma mniejszymi miastami w Polsce, gdzie w sumie w pięćdziesięciu miejscach, w każdym z tych miast w dziesięciu miejscach zebraliśmy informacje o drzewach. O, czasami są to pojedyncze drzewa, czasami są to grupy drzew, na przykład aleja klonowa. I wyliczyliśmy zarówno wartość sekwestracji węgla, jak i ograniczenie spływu wody i tak dalej.
No właśnie, jakieś przykłady, jakieś wartości, bo to zwykle naszych widzów bardzo interesuje, tak, konkrety.
I mhm. Tak, konkret. Więc tutaj posłużę się troszeczkę swoimi notatkami, bo, bo to nie chciałabym pomieszać tych wartości, bo to jest bardzo ważne. Mam przykład, jednym z tych pięciu miast jest Lidzbark Warmiński. I tam wyceniono, ekonomiści środowiska, z którymi współpracowaliśmy przy, w tym, w ramach tego projektu, wycenili, że wartość usług ekosystemowych, bo to są takie jak gdyby właśnie usługa ekosystemowa, czyli to, jakie korzyści, faktycznie korzyści ekonomiczne również świadczy nam ta, dany określony ekosystem. Tutaj wyceniono je na dwa i cztery dziesiąte miliona złotych. Więc to są naprawdę bardzo duże pieniądze.
To jest, ta, ta liczba robi wrażenie.
Tak, i co więcej, jeżeli spojrzymy na, na właśnie wartość ograniczania spływu wody, czyli zatrzymywanie wody w glebie, co jest bardzo ważne, też może dla nieruchomości jest ważne, żeby odprowadzać tę wodę, żeby nie podmywała budynków, ale żeby nie wysychała roślinność, no więc bardzo ważne chociażby ten aspekt jest. Tu upraszczam mocno, ale, ale zatrzymajmy się na tym.
Ale o to chodzi, dzięki temu możemy zrozumieć, tak? <laughs> Te skomplikowane rzeczy.
Sekwestracja. Sekwestracja węgla to jest bardzo ważne w tej chwili, czyli pochłanianie dwutlenku węgla i zatrzymywanie dwutlenku węgla w tym obiekcie, jakim jest drzewo.
A co to jest? Mhm.
Tutaj wyliczono, że jest to prawie pięć tysięcy na rok. Na rok. To są bardzo duże, bardzo duże ilości i myślę...
A gdzie to można, gdzie te wartości można znaleźć? Bo rozumiem, że one są dostępne w internecie, że możemy sobie podejrzeć, tak? Dla tych, którzy by chcieli wrócić do tych informacji, dla deweloperów zainteresowanych drzewami i projektami nowymi swoimi.
Mhm. Ja myślę, że znaczy zapraszam na naszą stronę internetową, to jej adres brzmi drzewa i miasta kropka gridw kropka p l, więc może wpiszemy je tam później w komentarzu, do, przy, kiedy będziesz publikowała tą naszą rozmowę. Natomiast to, co jest tutaj ważne, to to, że znając te wartości, możemy również ocenić, w jakim stopniu wzrasta wartość nieruchomości, wokół której takie drzewa rosną, są, czyli jak gdyby przystępując do planowania nieruchomości, tak z mojego punktu widzenia oczywiście, powinniśmy najpierw wycenić zieleń, która znajduje się na naszej działce, szczególnie właśnie drzewa, które są niejednokrotnie, um, bywają bardzo piękne okazy, bo one są, owszem, utrudniają może usadowienie e, budynku, ale one stanowią ogromną wartość. I te wartości, które świadczy zieleń miejska, powinno się wpisywać do wartości nieruchomości i myślę, że coraz częściej mieszkańcy będą szukali i będą kierowali się nie tylko kwestią efektywności energetycznej, ale tu zaznaczę, że drzewa też e, wpływają korzystnie na efektywność energetyczną, bo drzewa dostarczają e, cień w okresie letnim, czyli nie musimy uruchamiać klimatyzacji.
To jest bardzo ważna informacja. Myślę, że nawet niektórych tutaj w obecnych czasach przykuje bardziej do, do monitorów, do głośników niż wszystkie inne dzisiejsze. To, że drzewa wpływają także na e, możliwość ograniczenia energii elektrycznej, zużycia energii elektrycznej w budynkach.
Zużycia. Tak, i też są pewnego rodzaju zaporą, czyli te duże takie dobre gatunki, no duże okazy, które mamy, są taką zaporą przed zimnymi wiatrami.
Tak.
Stanowią w pewnym sensie taką barierę, która też podnosi efektywność energetyczną budynku w jakimś stopniu. Ale myślę, że bardzo ważne jest to, że coraz więcej mieszkańców będzie podchodzi już bardzo świadomie do obecności zieleni w okolicy ich domów i jeszcze mając na uwadze te wartości ekonomiczne, to deweloperzy powinni to bardzo e, mocno wziąć pod uwagę.
A jak to jest w innych krajach? Bo ten projekt jest nowatorskim projektem w Polsce. Takiego projektu jeszcze nie było.
Mhm. Po raz pierwszy to wyliczyliśmy, chociaż przyznam, że takie już działania były prowadzone też przez naukowców z S G G W w Warszawie, ponieważ Warszawa jest pierwszym miastem w Polsce, które z kolei opracowało mapę koron drzew. W ramach tych działań, które są wynikiem, powstała baza danych będąca efektem skaningu laserowego, wykorzystania zdjęć hiperspektralnych, i, ale z nalotów lotniczych, nie, nie satelitarnych, tylko z nalotów lotniczych, a więc bardzo szczegółowe dane. Na podstawie, po przetworzeniu tych danych uzyskano informację o siedmiu milionach drzew w Warszawie.
No, A korony drzew pozwalają zachować wilgotność inną, większą wilgotność gleby, a to też wpływa na ograniczenie podlewania, ograniczenie zużycia wody, więc po, pomagają nam drzewa ograniczać zużycie energii, wody, są bardzo ekologiczne, jeszcze podnoszą wartość nieruchomości.
Zdecydowanie. Zużycia wody, zatrzymanie wody
Czy myślisz, że to jest...
i oczyszczają powietrze, bo to też jest ważne.
I oczyszczają powietrze, same zalety. Czy myślisz, że taki będzie trend, że w przyszłości będą w drzewa, czy te kompleksy drzew też uwzględniane w wycenach, biorąc pod uwagę trendy związane i regulacje związane z E S G?
Myślę, że tak. Ci bardziej już inwestorzy, którzy są, jakby biorą pod uwagę trendy właśnie, o których mówisz, czyli kwestie raportowania niefinansowego i raportowania tych wskaźników, w tym środowiskowych, bardzo zwracając uwagę na zachowanie odpowiedniej jakości powierzchni biologicznie czynnej, a nawet powiększanie jej, bo to będzie podnosiło wartość.
I to jest bardzo dobra wiadomość. Sadzimy drzewa. <laughs> Koniecznie.
Koniecznie.
Marysiu, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję Ci.
A naszym gościem była Maria Andrzejewska, dyrektorka generalna U N E P Grid Warszawa. Już teraz zapraszam serdecznie na kolejny odcinek Galaktyki Nieruchomości w przyszły czwartek o czternastej trzydzieści. Do zobaczenia.